Jest olbrzymia, popatrzmy. No i tutaj
Piatow, problem Benzema! I teraz już trafia do bramki, nie mógł tego spudłować, ale ułatwił mu sprawę. Wystawił piłkę do stuprocentowej sytuacji Andriej Piatow.
ten zwycięstwa. A tutaj, a tutaj też on podcina skrzydła całej drużynie, bo przecież Szachtar, nie licząc jednego.
Trwa Ronaldo przed szansą, pięćdziesiąta piąta minuta, Ronaldo i jest dwa do zera dla Realu.
Jeśli grasz na Santiago Bernabeu, jeszcze wszystkie moce się...
Ronaldo w tej edycji Ligi Mistrzów, ale też trochę w tym przypadku Ronaldo w ten sam róg i jest trzy do zera dla gospodarzy.
To przez sędziego, teraz przez sędziego na spółkę.
Układa piłkę do strzału, Marcelo, Piatow, Ronaldo, ale nie będzie, nie jest gol, jednak hat-trick Portugalczyka, miałem pewne wątpliwości.
Natomiast właśnie to były gole typowej, typowej dziewiątki, typowego środkowego napastnika, tak jak i